Świąteczny dzień dobry, a raczej dobry wieczór. Nie jestem w stanie się nauczyć tej regularności z YouTube'em, no ale tak to się kręci. Z jednej strony chciałabym złożyć życzenia świąteczne tuż przed moim powrotem do Ukrainy w Wielkanoc, więc dla mnie tych świąt, podobnie jak Bożego Narodzenia, jest trochę mniej, ale mam nadzieję, że przynajmniej w ramach takiego wsparcia moralnego w poniedziałek dobrze kogoś za mnie i w moim imieniu oblejecie. Sytuacja Ukrainy trudna. Są wiadomości dobre, są wiadomości złe, są wiadomości fatalne, ale jeśli chodzi o te wiadomości fatalne, to chyba jeszcze nie jest może ten czas, żeby o tym mówić, bo z plotek później rodzą się bardzo dziwne rzeczy. Dlaczego decyduję się nagrać ten film dzisiaj? Nie tylko z powodu oczywiście świąt i chęci złożenia życzeń. W nocy doszło do kolejnego potężnego rosyjskiego ataku na infrastrukturę krytyczną Ukrainy. Zostały trafione cele faktycznie infrastruktury krytycznej. Mam tutaj na myśli elektrownie, elektrociepłownie, cały kraj tak naprawdę w zasięgu rosyjskich rakiet. Oczywiście cele cywilne również zostały trafione. Rosjanie nie byliby sobą, gdyby czegoś takiego nie zrobili. Około 100 rakiet i dronów w powietrzu w nocy z 29 na... Nie w zasadzie w nocy z 29, no z 29, w nocy z 28 na 29, a właśnie pamiętacie, że zmieniamy czas i śpimy godzinę krócej i to dokładnie w Wielkanoc, to tak na marginesie, <laughs> żeby zakryć tę moją pomyłkę, bo chyba mam problemy z kalendarzem, bardzo często mi jest ciężko powiedzieć, jaki jest naprawdę dzień miesiąca, o dniu tygodnia nie wspomnę. Wiem, że dzisiaj jest piątek tuż przed Wielkanocą, bo wiem, że w niedzielę wyjeżdżam. Co to za atak? Atak bardzo specyficzny. To jest atak, który chyba pokazuje, że na tej wojnie niezmiennie obowiązuje kodeks Hammurabiego, czyli oko za oko, ząb za ząb, kiedy Ukraińcy z wspaniałym skutkiem, bo tak to należy określić, swoimi dronami uderzają w rosyjskie rafinerie. I to nie raz, nie dwa, nie trzy, tylko robią to non-stop, nie zważając na to, że Amerykanie apelują o zaprzestanie takich ataków, bo ojej, ropa będzie droższa, albo ojej, ropy będzie mniej. No przykro mi, trzeba się przerzucić na odnawialne źródła energii i samochody elektryczne, a to już moja mała złośliwość z czasów energetyki, którą zajmowałam się lat 15. No i teraz tak.
Rosjanie rzeczywiście zaczynają odczuwać te ukraińskie ataki w rafineriach, w związku z tym no, mszczą się w sposób dla siebie właściwy, mszczą się w tym typowym sowieckim stylu, bo nie chcę nawet użyć innego określenia, bo mogłoby być uznane za nieparlamentarne. Zresztą opisywałam właśnie to po ostatnim zmasowanym ataku na Ukrainę w Biznes Alert, zdaje się jakiś tydzień temu. Bardzo miło mi było i dziękuję Wojtkowi Jakubikowi za możliwość wrócenia też do tematów energetycznych na chwilę. Wprawdzie przykro, że w wojennych realiach, no ale do czego tutaj zmierzam? Jeżeli popatrzymy na ten atak sprzed tygodnia, jeżeli popatrzymy na ten atak z minionej nocy, znowu widzimy, jakie jest to zgromadzenie rosyjskich rakiet i że to jednak nie jest tak, że oni się z tych rakiet, brzydko mówiąc, wypstrykali, bo ten atak ostatni, no to jeżeli popatrzymy na to, czego użyli, a musiał być naprawdę nieźle przygotowywany. To jest kilkadziesiąt, tam chyba było około 60 tych dronów Shahid, tych dronów kamikadze dostarczanych przez Iran. Zdaje się 20 kilka rakiet tych H-101, to są te, które lubią z wizytą do Polski wpadać i toczymy dyskusję dla mnie absolutnie bezsensowną i chyba już się w nią nie chcę wdawać, na temat tego, czy strzelać, czy nie strzelać. Nie strzelajmy, poczekajmy, a później będzie ojej, jakieś miasto zostało uszkodzone. Rakiety H-101 to są rakiety, które bardzo często w Rosji potrafią się zepsuć. W sensie w momencie ich wystrzelenia one nie dolatują w ogóle do Ukrainy, tylko po prostu rozwalają się same w powietrzu, nic im tam więcej nie trzeba i spadają nawet w takich większych, jak to powiedzieć, kawałkach niż rakiety zestrzelone przez obronę przeciwlotniczą i potrafią pozabijać Rosjan, ale są cały czas w użyciu, więc nie bądźcie nigdy pewni jednak tego, że rakieta H-101, jeżeli wpada z wizytą do Polski nawet na 39 sekund, za chwilę zawróci, no i uderzy w Ukrainie lub zostanie nad jej terytorium zestrzelona przez tamtejszą obronę przeciwlotniczą. Tylko pomyślcie też o tym, że ona naprawdę po prostu może się nad naszym krajem sama po prostu zepsuć, po prostu spaść. Jaka będzie wtedy reakcja? Możecie wierzyć w NATO, ja tej wspaniałej wiary po 2 latach może nie tyle nie mam, co jest ona dosyć mocno ograniczona. Wracając do tego, co jeszcze poleciało w nocnym ataku na obiekty infrastruktury krytycznej Ukrainy. To były też rakiety H-59, to były też Iskandery, Iskander M, Iskander K i były też kinżały niestety, nie pamiętam, chyba ze 3.
To są te rakiety, które kiedyś uznawane były za niemożliwe do zestrzelenia przez obronę przeciwlotniczą, naddźwiękowe. Okazuje się, że je też się da zestrzelić. Natomiast dlaczego na koniec właśnie mówię tutaj na tej całej liście o kinżałach? Bo teraz Natalia Humeniuk, rzeczniczka Południa, poinformowała już teraz oficjalnie o dużym jakby skupieniu rakiet Cyrkon na Krymie. Ma być ich podobno chyba nawet 100, to jest naprawdę bardzo dużo. To są rakiety pociski przeciwokrętowe, ale używane już zresztą, bo zrobili to Rosjanie, w atakach na cele naziemne. Zrobili to między innymi w Kijowie, bo badania rakiet, takie badania się robi po każdym ataku, kiedy zbiera się odłamki i poddaje się je analizom. To zawsze jest w stanie bardzo dużo powiedzieć Ukraińcom, bo można jakby, no, na pewno potwierdzić, jaka to była rakieta, jaki był to ładunek, ale też bardzo dużo można się dowiedzieć na temat podzespołów używanych właśnie w takich rakietach i bardzo często okazuje się, że to są rakiety nowej produkcji, na przykład Jesień 23 z podzespołami ze Stanów Zjednoczonych, a to z drugiej strony pokazuje, jak te sankcje jednak nie do końca na Rosję działają. Dlaczego właśnie o tych cyrkonach jeszcze tutaj chciałam wspomnieć? Bo tak, z jednej strony wiemy, że one już zostały użyte przez Rosjan, z drugiej strony wiemy, że po ich wystrzeleniu będą w Kijowie w 6 minut, w Winnicy chyba w 5,5 godziny, a w pozostałych bliższych miastach typu Odessa w jakieś 2,5 minuty. Co ja powiedziałam, godziny? Minuty, 2,5 minuty miałam na uwadze. Na zdrowie, Zosiu. Prosiłam moje dzieci, żeby jednak powstrzymały się przez kilka minut, kiedy nagrywam, ale słuchajcie, no, nie będę tego <laughs> nagrywać od nowa, mam nadzieję, że wybaczycie. Wracając do tych cyrkonów, przez to, że one są w tej chwili takim nowym narzędziem rosyjskich zbrodni w Ukrainie, nie do końca jest wiadomo, jaki Rosjanie mają na nie plan i co naprawdę chcą osiągnąć, bo z drugiej strony mamy tutaj informacje, które już przychodzą z Kijowa, na ile one mają być uspokajające, na ile one są propagandowe, ja nie potrafię tego powiedzieć, ale śledczy i pracownicy laboratoriów powiedzieli, że w ich opinii te rakiety nie będą spełniać swoich celów bojowych, bo one po prostu nie dolatują tam, gdzie Rosjanie by chcieli. A tutaj trzeba powiedzieć, że te rakiety mają zasięg nawet do 1500 kilometrów, czyli jest to naprawdę zasięg daleki. No i teraz jest pytanie, bo zdjęcia satelitarne, o których się mówi, które się gdzieś też pojawiają, pokazują, że na Krymie oprócz tych rakiet typu Cyrkon Rosjanie zgromadzili także naprawdę sporo rakiet, chociażby typu H-101, czyli tych, o których właśnie przed chwilą mówiłam i tych, które gdzieś tam zawsze są dla mnie taką bardzo, bardzo dużą zagadką, bo wydawałoby się, że z tych rakiet, brzydko mówiąc kolokwialnie, Rosjanie też powinni się wypstrykać, a tu się okazuje, że wcale nie. Jeśli chodzi o dobre wiadomości, to na pewno te, o których mówimy w kontekście Czech i Czechów. Czesi, jak pamiętacie, obiecali 800 tysięcy pocisków. Okazuje się, że to będzie jednak okrągły milion. Co ciekawe, te pociski mają zacząć dojeżdżać w kwietniu. Pytanie w takim razie, co takiego dojechało do Ukrainy w marcu i w jakich ilościach, bo to rzeczywiście stało się odczuwalne in plus oczywiście ze strony ukraińskiej, ale Rosjanie nie pozostają tutaj dłużni. Będziemy z uwagą też obserwować, co będzie działo się na linii frontu. Mnie, jak wiadomo, z racji tego, gdzie mieszkam, najbardziej jest bliski ten odcinek kupiański. No i niestety nie dochodzą do mnie tutaj dobre informacje, bo może być faktycznie gorąco, ale o tym się mówiło rzeczywiście dużo po tym, jak Rosjanie jednak zdobyli Awdijiwkę, to właśnie Kupiańsk, ogólnie rejon kupiański i ten odcinek frontu był wskazywany jako jeden z potencjalnych celów silnych i zmasowanych uderzeń armii rosyjskiej w celu przerwania frontu. Zresztą, jak dobrze pamiętacie, pod koniec stycznia relacjonowałam Wam takie 2 dni szturmu właśnie na tym naszym odcinku po rotacji wojsk rosyjskich po drugiej stronie, czyli tam, gdzie oni są w obwodzie ługańskim. No i nie wyglądało to wtedy za dobrze. Oni później już takich masowych ataków tam nie próbowali. To znaczy, to zawsze jest tak, że próbują jakoś tam atakować, ale to jest jakby skala mikro, a nie to, co stało się wtedy, bo tam było użycie wszystkiego tak naprawdę i powietrza, i lądu, i no wszystkiego, co się naprawdę dało wtedy użyć. To nie jest tak, że czekamy z założonymi rękami, sporo, sporo się dzieje, no ale nie są to rzeczy, o których na razie można jakby więcej w szczegółach mówić. Kiedy tylko taka możliwość się pojawi, to pewnie będę na bieżąco relacjonować to, co na odcinku kupiańskim się dzieje, ale w najbliższych dniach nie będę relacjonować właśnie z tego odcinka, tylko z zupełnie innych miejsc, ponieważ kiedy wyjadę 31 w niedzielę wielkanocną, ze względu na to, że jeszcze na starych dokumentach przeprowadzam nasz czwarty z samochodów, które kupiliśmy w ciągu tygodnia ze środków zrzutka.pl Batalion Donbas. Ja cały czas nie mogę wyjść z szoku.
To chcę pojechać do Kijowa, chcę pojechać do Odessy, chcę pojechać do Chersonia, Krzywego Rogu, Dniepra, Pokrowska, Kramatorska, Słowiańska, Charkowa i pokazać Wam, tak jak robiłam to kiedyś częściej, skalę tego, co robią Rosjanie. Ja wiem, że to zupełnie inaczej się odbiera, będąc tutaj, ale ja będę robić wszystko, żeby próbować Wam to właśnie jak najlepiej pokazać, jak najlepiej wytłumaczyć. Jak mi się to uda, jak będzie z tą moją regularnością, nie wiem, ale będę się starać. Wesołych świąt i bądźcie bezpieczni.